Alert, alert! Mamy pilny update w sprawie najdroższej twarzy w Polsce. Pamiętacie sagę o liftingu doktora Gojdzia za 150 tysięcy złotych? Mamy kolejny odcinek. Życie po liftingu. Była operacja, było zdejmowanie szwów, była medialna wojna z Kubą Wojewódzkim, a teraz czas zobaczyć, jak wygląda codzienne, zwykłe życie z nową, wartą fortunę twarzą. Oto on, odmieniony, odmłodzony Krzysztof Gojdź, wysiadający ze swojego skromnego miejskiego samochodu, czyli z Maybacha. Bo jak masz nową twarz za 150 koła, to nie możesz przecież jeździć Oplem. To po prostu nie pasuje. Ale to nie wszystko. Zobaczmy, co nasz doktor wypakowuje z tego luksusowego pałacu na kółkach. Po pierwsze, torba podróżna warta krocie, pewnie więcej niż roczna pensja reportera Pudelka. Po drugie, mały, słodki, puszysty piesek, który idealnie pasuje jako żywy dodatek do tej drogiej torby. Mamy tu pełny, podręcznikowy zestaw startowy milionera. Nowa, gładka twarz. Jest. Luksusowa limuzyna. Jest. Torba za kilkadziesiąt tysięcy. Jest. Piesek, maskotka pod pachą. Jest. Komplet. To jest właśnie ostateczny dowód na to, że operacja się udała. Doktor Gojdź wygląda teraz jak człowiek sukcesu z amerykańskiego filmu. Odpoczęty, gładki i obrzydliwie bogaty. To jest też jego niema, ale jakże głośna odpowiedź dla Kuby Wojewódzkiego. Kuba śmiał się z jego twarzy, a Gojdź w milczeniu pokazuje mu swojego Maybacha, swoją torbę i swojego pieska. To jest wojna na zupełnie innym poziomie luksusu. My w Alercie Celebryckim z podziwiem patrzymy na ten obrazek. To jest kwintesencja tego, o czym marzą wszyscy fani medycyny estetycznej. Nowa twarz, nowe życie, nowy, lepszy, bogatszy świat. A tak na serio? To jest po prostu tak absurdalne i przerysowane, że aż piękne w swojej istocie. Co myślicie? To są life goalsy, do których wszyscy powinniśmy dążyć, czy może jednak szczyt próżności i ostentacji? Dajcie znać w komentarzach i subskrybujcie, bo my będziemy śledzić każdy krok i każdy luksusowy zakup doktora Gojdzia.